Jesteśmy teraz na rynku Nowego Miasta przed klasztorem sióstr benedyktynek Sakramentek. To jest miejsce, w którym Franciszka Siedliska po raz pierwszy miała doświadczenie bycia w klasztorze, w klasztorze sióstr. To miejsce ją poniekąd zafascynowało, ale to jest też miejsce, w którym przyjęła sakrament bierzmowania. Siostry sakramentki w owym czasie prowadziły pensje dla córek rodzin szlacheckich i dzięki staraniom dziadka Józefa Morawskiego Franciszka została dołączona do grupy pensjonariuszek, gdy bierzmował je biskup warszawski Fijałkowski, właśnie tutaj w tym kościele. Później, jak sama opisuje w swojej autobiografii, miała okazję wejść do refektarza i za część klasztoru, który znajduje się już poza klauzurą. I to zrobiło na niej ogromne wrażenie. Pisała, że życie zakonne ją bardzo pociągało, ale napisała też wyraźnie, że czuła, że to nie jest ani to miejsce, ani ten czas. Wiedziała jednak, że Pan Bóg ją woła do życia zakonnego. Ciekawostką o tym miejscu może być również fakt, że w tym samym czasie na pensji przebywały rówieśniczki Franciszki Siedlickiej, znane pisarki Eliza Orzeszkowa i Maria Konopnicka. Być może razem przyjmowały sakrament bierzmowania, nie wiemy tego dzisiaj. W każdym razie zachował się również relacja Elizy Orzeszkowej, która pisała o tym i pisała również, że to miejsce zostawiało w niej tylko dobre wspomnienia. Pisała o atmosferze, jaką i wrażeniu, jak ona młodej dziewczynie wywarło to miejsce, jak mówi, pełne cieni, półcieni, korytarzy, lampek zapalonych i pięknych dzieł sztuki religijnych, które przemawiały do wyobraźni młodej dziewczyny.